Dzień dobry, kochani. Dziś kolejny filmik z cyklu Dominika Bajki Czyta i druga część książki Zwierzaki z abecadła Cudaki. Na jakiej literce skończyliśmy ostatnio? Było A, B, C i D. Cztery pierwsze literki alfabetu już za nami. A, B, C, D. Teraz kolejna literka, czyli E. I wierszyk Emu Emil. Tata Emu zamiast mamy siedzi w gnieździe stremowany. Jajko w morskim jest kolorze. Co się wykluć z niego może? Dziwi Australia cała. Tu na odwrót wszystko działa. Przy pisklaku tata wszak, co nie lata, choć to ptak. Ptaki, które nie latają i żyją w Australii, to emu. Emu Emil na E. To kolejna litera alfabetu. A, B, C, D, E. A kto wie, jaka literka powinna być teraz? A, B, C, D, E, F. Dokładnie jak Fryderyk. I wierszyk o Fryderyku, który jest chrząszczem. Chrząszcz Fryderyk zakochany zdobyć serce chce swej damy. Lecz się wstydzi bardzo tak, że tu przy niej słów mu brak. W końcu tremę dzielnie znosi, na bal przebierańców prosi. Jego kostium wzrusza gości, bo wyznaniem jest miłości. Pierwszy piękny wierszyk o miłości, o chrząszczu Fryderyku na F. A, B, C, D, E, F. Chrząszcz Fryderyk zakochany. <laughs> Kto wie, jaka powinna być po F literka w alfabecie? Kto? Słucham. No tak. To G jak gazela Greta. Gazela Greta przygody goni. Szuka ich wszędzie, czasu nie trwoni. Sąsiedztwo swoje wzdłuż, wszerz poznała. Świat za sawanną odkryć by chciała. Jeszcze zbyt młoda na te wyprawy, więc z wyobraźnią czyni zabawy. W marzeń wędrówkach takich na niby dotarła nawet pod piramidy. Ktoś widział już piramidy w Egipcie? <laughs> Greta Gazela bardzo by chciała Do Egiptu pobiec, ale jeszcze za młoda. O, to są właśnie piramidy, a to nasza Greta. Gazela Greta. A, B, C, D, E, F, G, H jak Henio. I opowieść o baranku Heniu. Kupił dziadek raz baranka. Na harmonii gra mu z ranka. Miło czas im razem płynie. Henio, dał mu dziadek imię. Henio chętnie w tańcu bryka, bardzo cieszy go muzyka. Gdy kopytkiem rytm wybije, to się każdy smutek skryje. H jak Henio. Baranek Henio. Jest tu jakiś Henio z nami? Kto ma na imię Henio? I może Henio wie, jaka powinna być kolejna literka? Po H? To I. Ibis. Iwo. Iwo ma dziś problem taki. Nie chce być jak inne ptaki. Pragnie błyszczeć w stada tłumie, lecz wyróżnić się nie umie. Jak się nie czuć jednym z wielu? Dam ci radę, przyjacielu. Nie jest ważne, kto co powie, tylko to, co sam masz w głowie. <laughs> Ibis Iwo. Mądry ptak. To kolejna nasza literka w alfabecie. No dobra. To w takim razie czekamy na kolejne filmiki i kolejne literki w alfabecie. Jakie już były literki? Kto pamięta? A, B, C, D, E, F, G, H, I. To były nasze literki i nasze wierszyki. Tutaj zerkam, bo przed nami jeszcze bardzo dużo wierszyków. Tu mam spis treści na każdą literkę. Inny wierszyk. Czekacie? Zapraszam na kolejne filmiki i kontynuację nauki abecadła ze zwierzakami cudakami. Mua!